Cześć, siemaneczko, witam wszystkich z tej strony Arecki Lifestyle, a dzisiaj lecimy sobie z Murphy Challenge w ułatwionej wersji, bo w normalnej wersji jest kilometr biegania, 100 podciągnięć, 200 pompek, 300 przysiadów, kilometr biegania, wszystko z kamizelką plus 20 kg. Ja zrobię to bez kamizelki 20 kg oraz bez biegania. Dlaczego tak? Dlatego, że bardzo dawno nie biegałem i nie wiem, jakbym zareagował. No a jeszcze z dodatkową kamizelką bieganie to myślę, że moje stawy ładnie mogłyby dostać po tyłku za przeproszeniem. No ale co? Jeszcze szybko powiem, skąd się wziął ten challenge. Ten challenge jest na cześć byłego zmarłego żołnierza z jednostki amerykańskiej, który poległ w Afganistanie podczas walki. Więcej możecie znaleźć w opisie, gdzie wrzucę link odnośnie challenge'u. Także serdecznie zapraszam do niego. Jeśli go wykonacie, dajcie znać w jakim czasie, a tymczasem ja się dogrzewam i zaczynamy. Dodam, że w podciągnięciach pewnie nie będzie problemu, w pompkach również nie będzie problemu, najgorzej chyba 300 przysiadów, ale będę chciał to wplatać już w podciągnięciach i pompkach, więc jakoś tam będę próbował robić dłuższy odpoczynek z tymi nogami, żeby dać radę. To co? Zaczynamy. Także co? Zaczynamy. Odpalam stoper i zobaczymy, jaki będziemy mieli czas. 3, 2, 1, go.
I don't trust nobody. I don't even trust my mind. I'm losing everybody. They can never take the grind. People always switching sides. People always in my line. Never ask me how I'm doing. They just wanna waste my time. So I don't hate nobody. Just stay up on my life and I won't hurt nobody. So just stay up on my sights. People always pull me down. Labels told me that I drown. When you living how I'm living, all these leeches come around. So we don't trust nobody. We don't even trust our minds. We're losing everybody. From them drugs to suicide.
Start mamy taki: 10 podciągnięć, 20 pompek, 15 przysiadów.
Living in the dark, thinking I would never shine. No, I got everybody. If I want it, then it's mine. See, I help everybody. I gave it back when it was time. I was broken, I was down, I was lost, but now I'm found. I was fighting in the trenches with no one ever around. So fuck everybody. If you want it, come and get it. I won't hurt nobody. I'm a motherfucking menace. I was showering at the school, I was sleeping out the Civic, I was skipping all my meals, I was reaching all my limits.
Ale to wchodzi, o Jezu. Już mam zadyszkę. Teraz minuta odpoczynku. No i lecimy dalej. Nogi na razie jest ok. Pompeczki bezproblemowo. No i podciągnięcia też. Nałożę sobie magnezję, bo trochę się grzeje i dłonie mi się pocą. I ten chwyt nie jest taki, jak być powinien. Lecimy dalej.
I don't trust nobody. I don't even trust my mind. I'm losing everybody. They can never take the crown. People always switch their sides. People always in my line. Never ask me how I'm doing. They just wanna waste my time. So I don't hate nobody. Just stay up on my
Po 20 minutach challenge'u tak to wygląda. 60 podciągnięć, 120 pompek i 90 przysiadów. Wiedziałem, że będę musiał przysiady potem same wykonywać. Czyli tak jak widzicie, 20 minut za mną, a normalnie leci ze mnie, plus jeszcze jest ciepło z 26 stopni. No ale to dobrze, trochę się wypocę, trochę tego syfu z siebie wyrzucę. Lecimy dalej, nie ma co się opierniczać. Teraz trochę ponagrywam, bo wcześniej widzieliście cały czas timelapse.
life, and I won't hurt nobody. So just stay up on my sights. People always pull me down. Labels told me that I drown. When you living how I'm living, all these leeches come around. They robbed all my money, and I'll never get it back. I don't find nobody, 'cause I'm coming fucking back. I just listen to my lawyers, but the judge don't listen back. See, they got this full disclosure and they coming for my neck. You don't know shit about me, so just give me my respect. All the music that I made, I ain't never got a check. I've been doing all this shit with like two hands behind my back. I just focus on my shows, 'cause that's the only thing that's left. You don't know shit about me, that's the reason why you don't come around me. You scared of me 'cause I'm talking loud. You can blow that smoke, won't come around me. You can talk that shit but don't know about it. See, I see that shit but I don't talk about it. But I will scream and I'll still go rowdy, 'cause it's 5 years and I don't know shit and I'm still drowning like fuck.
You are ruthless. Yeah, you don't give a damn about what I do. You think you're the coolest. Who would ever wanna be like you? You left my heart in pain. Yeah.
No to aktualnie mamy podciągnięć 90, pompek 180 i przysiadów 135. 135 przysiadów, a mam zrobić 300. Ło. No nic, dobra, lecimy. Teraz trochę więcej przysiadów porobimy, a potem skończymy tą ostatnią serię.
You don't have to admit it now. You want me to stay, but I can barely use it now. You left my heart in pain.
You want me to stay, yeah, but I can barely use it now. You left my heart in pain. You live a high life, limousines through your fantasies. You never knew it, but you were my lifeline. You got me drowning in the sea. You left my heart.
Jako że nie chcę Was przynudzać samymi przysiadami, to włączam timelapsa, będzie se leciał, a ja mam do wykonania 140 przysiadów, bo aktualnie mam 100 podciągnięć, 200 pompek i 160 przysiadów. No to co? Odpalam i lecimy sobie powolutku.
Pain, yeah. You don't have to admit it now. You want me to stay, but I can barely use it now. You left my heart in pain. You want me to stay, yeah.
Zostało mi ostatnie 20 przysiadów. Mam 59 minut, więc lecę szybko, żeby była równa godzina i zrobiłem 100 podciągnięć, 200 pompek i 300 przysiadów, także lecimy szybko.
But I can barely use it now. You left my heart in pain. You want me to stay, yeah.
Zrobione, patrzcie na czas. Także skrócona wersja Murphy Challenge dobiega końca. Pokażę Wam teraz, jak to wyglądało. Podciągnięć po 10, pompek po 20 i przysiadów do 190 robiłem po 15, potem zrobiłem 10, a potem po 25 serii. Jestem mega wykończony, ale się cieszę, że dobiegł on końca. Następny raz spróbuję z bieganiem, tylko się przygotuję do tego. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście. Zapraszam do subskrypcji i życzę Wam miłej soboty, miłego weekendu. Siła! Piąteczka.